Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Dziś podsumowanie weekendu. Rozpoczynamy od poziomu 16 w sezonie noworocznym. No i za to dostaliśmy w nagrodę mega paczkę niewymienną, którą sobie, miejmy nadzieję, na dobry początek otworzymy. No, dostępne są już karty Headliners, fajnie byłoby trafić. No tu będzie walkout, będzie karta specjalna, ale to będzie inform Torino. O, to będzie Nkulu. No a więc nie najgorzej, 86. Trafiliśmy sobie kartę z megapaczki. No, przyda nam się, przyda z całą pewnością. Może nie do grania, chociaż patrząc na tutaj liczby, to może być nawet karta niezła, no. Ale my oczywiście wykorzystamy ją do przepalenia, czy coś jeszcze poza defensorem Torino. No, Ruben Neves i nic poza tym tutaj. A dwie kondycje zespołu, także nie najlepiej, ale jest jeszcze Antony Martial. Mamy wymiennego w klubie, więc sobie podmienimy. Z rozpędu zrobiliśmy jeszcze oczywiście ważne mecze, no bo może w tych nagrodach uda się trafić. No jest kilka kart fajnych tych headliners, ale znając nasze szczęście, to będzie z tym ciężko trafianiem. Tu macie rozwiązanie pierwszego, najprostszego chyba z tych wyzwań. Wszystkie karty mieliśmy w klubie, srebrna paczka zawodników. Przejdźmy więc do derbów Lizbony, Sporting, Benfica. No i tu potrzebny był jeden piłkarz z któregokolwiek z tych klubów, więc wykorzystaliśmy sobie pana De Tomasa, a reszta to taka hybrydka troszkę niemiecko-angielska tutaj w defensywie. No, możecie skorzystać z rozwiązania, jeśli macie problem z tym SBC. No i przechodzimy do hiszpańskiego klasyku Real Madryt-Sevilla. No i tutaj przepaliliśmy kartę 83, no bo potrzebny był piłkarz Sewilli lub Realu. Wykorzystaliśmy niewymiennego Jovicia. No zawsze lepiej przepalić taką kartę, niż potem trafić duplikat niewymienny na przykład, tak? Więc złota paczka zawodników. Za to wszystko oczywiście otworzymy sobie na koniec i bitwa o Anglię, Liverpool, Manchester United. No i tutaj wykorzystaliśmy Leno.
Tak, no, karta wysoko oceniona, ale też niewymienna, niezbyt nam potrzebna. Rashford niewymienny, mamy jego lepszą wersję z player picków, także no to generalnie wszystkie te karty praktycznie były niewymienne, więc nie wydaliśmy ani coinsa, no a pozbywamy się kart, które mogą stanowić problem, jeżeli trafimy niewymienny duplikat. No i ważne mecze ukończone. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. No i czy szczęście nam dopisze? No ze srebrnej paczki zawodników można podobno trafić nawet ikonę. No ale my chyba nie trafimy. Trafimy Mura. Ciekawe, czy to jakiś potomek Rogera Mura. Złota paczka zawodników na drugi ogień. No i nie będzie nawet ekranów. A trafimy sobie Deulofeu. No tak sobie. No a w paczce piłkarzy Elektrum Premium czy będą ekrany? No ekranów nie będzie. No więc headlinera też nie. Będzie pan Szybki Lopez po raz 500 trafiony już w tej Fifie. No i teraz może złota paczka zawodników Elektrum, nie, zawodników Premium. Tak? No i tutaj trafimy Andre Almeida. No rewelacyjnie, nie mogliśmy się wręcz doczekać na tego zawodnika. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum na zakończenie openingu za ważne mecze. I tutaj też bez ekranów, a więc słabo. No chociaż na pocieszenie nasz piszczu, mistrzu, Polak, rodak. Ale słabo, słabo. No tutaj mamy jeszcze do odebrania paczkę za 200 meczów mistrzostw FUT wygranych. Jakoś się to tam nazbierało, mimo że junior ostatnio dogrywa tylko do Golda 3, bo nie chce mu się użerać w tym trybie. No ale mamy dużą paczkę rzadkich zawodników, niewymiennych oczywiście, jak to z tymi nagrodami jest. No i mamy ekrany, mamy walkout. No to już nie jest źle, oczywiście to zwykła karta będzie. O, Diego Godin. No a więc 88? Tak, 88 oceny. Karta, która nam się zaraz bardzo przyda, bo robimy sobie jedno fajne SBC, no o czym za chwilę. Godin tutaj się wydurnia. A zobaczmy, czy poza Urugwajczykiem coś jeszcze.
No nic wielkiego, jakieś tam 82, 81 w duplikatach. O, Andre Almeida znowu trafiony. No a jak widzicie, kończymy już robić SBC o Adamę Traore. No i został nam już tylko ten ostatni segment. Tam wcześniej Godina już przepaliliśmy, ułatwił nam zadania. No i tutaj przepalamy tak Gnabry'ego Informa, ale mamy dokładnie tę samą kartę, tylko w wersji czerwonej za FUT Champions. Przepalamy również Roberto Firmino, także niewymiennego, to karta, która nam wypadła gdzieś tam za te rozbudowy Premier League podczas Toty. No a tutaj Leiva, którego trafiliśmy z paczki za któryś tam z wcześniejszych segmentów. Nie wydaliśmy generalnie ani grosza na żaden z trzech segmentów, a więc Traore ukończymy praktycznie za darmo. No oczywiście pozbywając się z klubu wielu kart wyżej ocenionych, no ale chcieliśmy mieć tego potężnego Hiszpana w klubie. No karta, która ma szansę na jakieś tam apy. No Wolves może wygrać 4 mecze. No może w sumie w lidze i wtedy Hiszpan pójdzie o jeden punkt do góry. No a ma też szansę na informy i wtedy ta karta działa zupełnie jak Ones to Watch, także no, przy jakiejś ocenie 87-88 to może być już naprawdę solidny ciemiężyciel. Tutaj nie pokazujemy Wam, zrobiliśmy również Smallinga w wersji Bohaterowie Nagłówków. No był niedrogi, tam 30 tysięcy. My oczywiście wydaliśmy mniej, bo przepaliliśmy mnóstwo kart z klubu. A w międzyczasie ukończyliśmy też wyzwanie na te icon swapy w Squad Battles. Z Cepanika dostaniemy za Eredywizję. No a więc zbieramy, zbieramy zawodników. O tych ikonach pewnie porozmawiamy w którymś z kolejnych odcinków, a zostało nam już tylko Championship i Scottish Premiership, hybryda na klasie światowej, więc nie będzie trudno. Squad Battles, skoro już mówimy o tym trybie, no to jak co poniedziałek trzeba odebrać nagrody. Elita 1 wbita, no bo skoro robiliśmy już te mecze na legendarnym, no to punkty się wbijały same. Dwie megapaczki rzadkich kart i 30 tysięcy coinsów. No i zobaczmy, zacznijmy może od drugiej z tych paczek, czy będzie szczęśliwa, czy trafimy sobie kartę Headliner.
No, będą ekrany. To już dobry początek i będzie walkout, ale to nie będzie headliner. Hiszpania. SO, Real, Real. Nie, to zawsze musi być Barcelona. A więc trafiamy pana Piqué, no, który nam się przyda w jakimś kolejnym SBC, no bo tych kart wyżej ocenionych nie mamy już teraz zbyt wiele po zrobieniu SBC o Traore. No a czy poza panem Piqué w tej paczce trafimy coś jeszcze ciekawego? O, Icardi 85, do tego Carvalho, Iglesias 83, Matip 82. No to z całą pewnością jest dobra paczka. Jeszcze 4 kondycje zespołu. No i Fernando, którego trafiamy w co drugiej paczce. No ale nie możemy narzekać. No i czy druga mega paczka rzadkich kart okaże się równie szczęśliwa? No nie okaże, bo tu nie będzie nawet ekranów. No ale nie mamy co narzekać. Nie mamy co narzekać tutaj. Lamela. No, nie był to traf, na który czekaliśmy, liczyliśmy. No nic, nic ciekawego. No ale nie bądźmy zbyt zachłanni. W sumie walkout trafiliśmy z tej pierwszej paczki, więc nie jest najgorzej. A tu nic ciekawego. No a na koniec, jak przystało na poniedziałkowy film, musimy wam jeszcze pokazać przecież bramkę weekendu. No i tutaj zaskoczenie, bo strzelił ją Musa Sissoko, ale zobaczcie jak. Lewą, słabszą nogą w ekwilibrystyczny sposób. No naprawdę Francuz się tu popisał strzeleckimi umiejętnościami na światowym poziomie. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.